Dobrze wchodzi maszynka, nie? Pamiętaj zawsze do odciny lecieć, nie? Czy chcecie, żebym zaprosił tutaj O G Śliwę, Andrew Gazdę? Przygotowanie <laughs> mentalne przed serią jest bardzo ważne. Najważniejsze tak naprawdę. Lecimy, dobra, z openingiem paczki z K F D. Chciałem ogólnie pokazać ci naprawdę hardkorową siłownię. Jeszcze na takiej nie ćwiczyłeś, no nie? Musisz mi uwierzyć. Jedna z takich, pio-, wiesz, pionierskich siłowni w Polsce, no. Legendarna bym powiedział. Dobra. No ogólnie jest szansa, że mnie zrobili w i po prostu przysłali ogromną paczkę i wrzucili pełno, bo mamy tutaj po prostu w O P C dwukilóweczkę, kreatyna kiwi agrest, glutamina na jelitka, masło orzechowe oczywiście do najlepszego shake'a na masę, macie na TikToku w zakładce dieta. Witamina D trzy, K dwa suplementuje cały rok, dwadzieścia tysięcy jednostek, ale musicie mieć odpowiednie proporcje witaminy D trzy do K dwa, Vitapack, drugi Vitapack, no i pillboxik różowy to dla ciebie.
Dzięki.
Dobra. No i to tyle, idziemy zrobić trening. Zostawię to, to u ciebie. No jest tak. To będzie bardzo kompleksowy trening. Mam nadzieję, że też nie będzie dużo ludzi, bo siłownia jest bardzo oblegana przez, prawda, turystów, ludzi z zagranicy, różnego koloru, tak, każdy tu przyjeżdża dosłownie. Jest to jedna wielka rodzina, jedna wielka społeczność, która łączy ze sobą wszystkich gymratów w Polsce. Oczywiście jeszcze musimy walnąć przedtreningówkę. Chociaż nie, może jak będzie jakieś dziecko potencjalnie, bo tam też dużo dzieci trenuje, na przykład pięcioletnie, no to mogę je poczęstować, słuchaj, takim krajem na przykład, albo innym specyfikiem e, farmakologicznym. No to idziemy, stary.
Co idę?
Idziemy, ogień. I teraz tu pokaż.
Co?
O kurwa. To nie było planowane. To nie było planowane. Ktoś może sta- Czułem, że ktoś może stać za firanką, ale nie spodziewałem się tego, że akurat pokażę, każę mu nagrywać na okno i gościu się wychylił.
Przygraj, przygraj, tam jakiś dziadek za okno.
<laughs> Także to jest Jaszczur lifts, to są oczy, oczy Boga. <laughs> Widzę po prostu przez ścianę, tak.
Gdzie ty mnie zabrałeś, kurwa? To jest ta siłownia.
Dobra, ogień.
Ty kurwa debil.
Musisz zastosować ten manewr z nogami. <laughs> Lepsze czucie mięśniowe.
Że robisz projekt do szkoły i musisz swoje miasto zareklamować.
Pomóż mi z dwa.
Nie, no nie świruj.
Nie no, pomóż mi z dwa. To była seria przerywana, prawda? Żeby lepiej zastymulować mięsień. Jesteśmy ogólnie, jesteśmy w Stanach na wyjeździe.
Stanę.
Jest to Los Angeles. Nie wiem, czy to widać po prostu po otoczeniu, tak? Ale siłownia naprawdę no elitarna, tak? Tu nie może wyjść każdy. Musisz mieć kartę F B B Pro. To jest minimum. Oczywiście mi przyznali, ze względu, że jestem Jaszczur Lifts. I dostaję darmowe kebaby. Mam po prostu akurat autorytet na płaszczyźnie międzynarodowej. Dobra, jeszcze technika szybko ćwiczenia. Brzuch mam mocno spięty relatywnie, tak. Ci tutaj są w bardzo komfortowej pozycji dla barków, prawda? Także jest to świetnie wyprofilowana maszyna. Ty masz teraz kontuzję, no to może akurat byś się skusił, co? Bo jest to, że tak powiem, e, siłownia też przystosowana świetnie pod rehabilitację. Brzuch spięty, wypięta klatka, e, nogi skrzyżowane do przodu. Ewentualnie, no to jest najlepsza pozycja. Musi być prawa noga wyżej.
Ja pierdolę, nie.
Gdyby konwertowała do środka, <laughs> to byłoby znacznie lepsze, ale nie jest źle. Cię, nie rozśmieszaj mnie.
No to ty mnie rozśmieszasz. Niedziela, tyle ludzi.
Spróbuj sobie.
Ty, a to... <laughs> Nie no, co to jest?
Co za gówno. Co ty gadasz?
Idziemy już na normalną?
Nie, stary, to jest najlepsza siłownia.
Dzień dobry, przyszła pani obejrzeć siłownię?
Nie.
Nie, naprawdę polecam ogólnie, jest fajny sprzęcik. Bardzo, <laughs> bardzo...
Trochę panie za młoda.
Naprawdę, sprzęt jest dostosowany też do osób starszych. Bardzo funkcjonalny, naprawdę. Świetnie można zastymulować mięsień.
No.
Dobra, tutaj mamy tą samą maszynę, ale zupełnie inaczej przeładowuje mięsień, tak.
Jest to samo.
Tam to znacznie mocniej przeciążała ruch w dopięciu, dlatego chcemy zacząć od dwóch presów, potem jakaś forma rozpiętek i kończymy to oczywiście dipem. Dobra, przechodzimy na drugie ćwiczenie, będzie to specjalny wariant dipa. Jeszcze lepiej stymuluje klatkę piersiową niż zwykłe dipy w pochyleniu. Cały sęk tego ćwiczenia polega na tym, że wchodzimy na platformę, prawda? Uruchamiamy nogi w celu lepszej akumulacji i produkcji siły. Łapiemy to dokładnie w tym punkcie, możesz pokazać tutaj. Ważne jest też ułożenie dłoni, prawda? Musisz skręcić, wtedy dobrze złapać. Masz dobre przełożenie siły idealnie na śródręczu, tak? Także jest to bardzo ważne, żeby dobrze to wkręcić. Gwałtowne uniesienie tułowia, podwijamy nogi, dajemy je do przodu. Jeszcze parę zrobię. Klatka jest naprawdę świetnie zastymulowana w tym momencie. Tutaj wystarczy jedna seria. Jeszcze taki bajer, prawda? <laughs> Który dodaje nam tu troszeczkę dynamiki, tak? Dynamiki do każdego powtórzenia. Tym więcej zrobicie przed serią, tym klatka będzie potem lepiej zastymulowana, tak? Możemy dodać szybsze tempo, możemy dodać takie na przykład, o, pauzy z półruchami. No i są tu różne sekwencje, tak? Różne kombo. Robimy trening F B W. Jedno ćwiczenie na daną partię przy użyciu tych maszyn stymuluje w ekstremalnym stopniu każdą grupę mięśniową. <laughs> Przygotowanie <laughs> mentalne przed serią jest bardzo ważne. Najważniejsze tak naprawdę. Każdy set nie może się udać. Najpierw musicie po prostu osiągnąć ten stan umysłu, w którym wiecie, że to rozpie się po prostu.
Dobra.
I'll get stronger if it's the last thing I do. I swear it. With the power I have, I know I can kill you right here and now!
Daj mi ci pokażę, jak ty wyglądasz.
Kolejne ćwiczenie, prawda, w repertuarze. Są to wznosy bokiem, tylko inny wariant. Takie blisko ujęcia na mięśnie, żeby było widać, że kurwa coś pracuje. Także ogólnie, ale zobacz, to jest po prostu wariant dla początkujących, dla bardziej zaawansowanych. Przechodzimy na mocne wymachy, tak? Jest to już wersja hardkorowa z maksymalnym dopięciem każdego mięśnia w naszym ciele. Jeszcze jest jeden wariant na jednej nodze, tak? Tylko dla ekstremalnie zaawansowanych osób. Wymaga niesamowitej koordynacji.
Wyglądasz jak kaleka jakiś.
Kolejna alternatywa, fenomenalna maszyna stymulująca tak samo boczny akton barku.
Na co to jest?
Bok barku, stary, zobacz, zobacz jak to świetnie pracuje tutaj. Ah.
Kurwa, chodźmy stąd. Nie no, widać dobrze. Dobra, stój. No.
Dobra. Ostatnie ćwiczenie już na bok barku, tak? Polować wręcz ten mięsień, żeby po prostu nie, żebym nie mógł unieść ręki przez kolejny tydzień.
Już był na bok bar.
Jest to niesamowite e, ćwiczenie. Ekstraordynarne i niebagatelnie. <laughs> Dla początkujących jest wariant, prawda? Krótki. Cztery. Ła! Ła! <laughs>
Ja się
Dobra, teraz ta maszynka, stary. No trzeba ją dobrze zaorać. Pełen zakres ruchu, żadnego oszukiwania. Pełny stretch jest najważniejszy w tym ćwiczeniu, żeby osiągnąć, prawda, V-taper, tak, barki, najszerszy grzbietu. To jest klucz po prostu do tej sylwetki w kształcie V, którą chcesz osiągnąć. I zrobić to oczywiście jak najszybciej na tej siłowni. Także zapraszam. Jest to Jaszczur Park, siłownia zlokalizowana w Stanach Zjednoczonych, L A. Miałem już nie robić boku barku, ale...
Rób tak, błagam. Co wygrało? Dobra, dobra, bo rozje...
Dobrze wchodzi maszynka, nie? Jedna z moich ulubionych na bok barku. Pamiętaj, zawsze do odciny lecieć, nie? Prezentuję, jak biceps się dopina, jest naprawdę świetnie spięty tutaj. Uginamy ramię i maksymalny stretch.
Weź, bo rozje... Dobra. Dobra, to już. Zobacz już z tego. O Boże, ty.
Uff. Dziękuję bardzo za uwagę. Dajcie znać, czy chcecie zobaczyć więcej tego typu sesji treningowych, czy chcecie, żebym zaprosił tutaj O G Śliwę, Andrew Gazdę, Rafsona może, jeżeli on w ogóle jeszcze żyje. O, co tu się stało? Ojej. Dobra, wasze zdrowie oczywiście, kod Jaszczur, minus pięć procent na K F D Nutrition. E, jedyny słuszny kod, jeżeli chcecie w ogóle widzieć jakikolwiek progres na siłowni. Chciałby pani trochę kreatyny po treningu? Świetnie wysyca każdy mięsień. I więcej siły! Tylko daj jakieś ujęcie, teraz musisz zejść niżej, zejść niżej z kamerą.
No tak.
Jak ty wyglądasz na tym?
Bo widać, że mięśnie pracują, dobra?
No dawaj, dopinaj. No.
<laughs> Do największego stopnia. Także wykonu- wykonujemy teraz. <laughs>